Piękny słoneczny dzień, piękna zielona ławka, na której obok mnie zasiadł sobie Piotr neqs Lipski, kojarzony no w polskim e-sporcie chyba przez każdego. Cześć Piotruś.
Cześć, ale czy przez każdego, wiesz, nie przesadzajmy, nie jestem aż tak znany, sławny, nie.
Dobra, ta twoja skromność. Okej, Piotrka zaprosiłem nie po to, żeby rozmawiać z nim o ciekawych tematach, tylko o tych bardzo nudnych.
O tych nudnych, no to w porządku, dzięki.
Nie, no dobra, śmiechy śmiechami, przechodzimy już do wywiadu, bo słuchajcie, przed chwilą nagrywaliśmy jeden, ale jak się okazało, kamera nie była włączona, nie wiem, kto mógł popełnić taki błąd. Wracając już teraz do naszej rozmowy, można powiedzieć, że wracając, zdecydowanie, powtarzając naszą rozmowę.
Tak, tak. Powtarzając.
Okej, tak jak mówiłem, no nie chcę cię pytać może o Gameburg, o cały projekt, ale skupimy się właśnie na zespole, na Gameburg Team, konkretnie na Counter-Strike'u w wersji 1.6, na tej twojej, waszej dywizji. Słuchaj, bo chciałem zrobić ze Skynetem wywiad, on jednak mi odmawiał od 2 miesięcy, Szpero przez Skype'a też się nie zgodził, nie miał czasu, Insider nie odpisuje, bo jak wiem jest po maturach. Co z tymi twoimi zawodnikami? Czemu tak do tego podchodzą?
Skynet nigdy nie był osobą, która lubi udzielać wywiadów. Wiesz, no niektórzy boją się, źle się czują przed kamerą i no nie udzielają tych wywiadów. Szpero, wiesz, gdyby Szpero tu był, to myślę, żeby udzielił tego wywiadu. Wiesz, może nie chcę przez Skype'a, jakoś tak dziwnie to dla niego. No ja to wiesz, szanuję. No ale chłopaki generalnie udzielają wywiady na lanach. Destru na Bestlanie udzielił wywiadu, Szpero też, tam widziałem, że udzielał. Brody też jest zawsze chętny do udzielania wywiadów. Insider jak ma dzień, jak ma dobry humor, to jak się zrobi z nim wywiad, to po prostu rewelacja, dużo śmiechu. No a Skynet, tak jak mówię, Skynet to nie lubi udzielać wywiady i no wiesz, no, trzeba to szanować.
Padło na ciebie.
Padło na mnie, niestety.
No dobra, kontynuując nasz temat, właśnie tą dywizję Counter-Strike'a, powiedz, jak się teraz przygotowujecie do EGU, w ogóle jak wyglądają te treningi, bo pisałem ze Skynetem, napisał mi to jest coś takiego, że no trenujecie, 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 później jakiś meczek oficjalny, znowu trening, trening, trening i tak właściwie codziennie. Nie zmęczą się?
Wiesz, myślę, że zmęczyć się nie zmęczą. Na pewno przed samym turniejem, tam kilka dni przed, zrobią sobie taki odpoczynek i indywidualnie będą trenować, nie zespołowo. No ale no, EGU jest, myślę, że tak można już powiedzieć, prestiżowym turniejem w Polsce. Jest sama czołówka w Counter-Strike'u przynajmniej, więc no, trzeba się do tego dobrze przygotować. I faktycznie tak jest, chłopaki cały czas trenują wieczorami, no i jest to od treningu do spotkania oficjalnego i znowu trening, no i weekend, odpoczynek, a nawet w weekend czasami się zdarza tak, że trenują, no ale wiesz, no to Jeżeli chce się pokazać dobrze na turnieju, no to trzeba trenować.
Do tego jeszcze wrócimy, ale najpierw chciałbym wspomnieć o Lidze Cybersport, o EPS-ie. Jak wam tam idzie, jeśli chodzi o jedną i o drugą ligę, o rozgrywki?
Nie no, na razie idzie rewelacyjnie, więc wiesz, no w EPS-ie przegraliśmy z FX-ami, ale no to po prostu daliśmy im, no to no nie oszukujmy się. <laughs> Ja oczywiście żartuję, nie, bez komentarzy teraz. W lidze cybersportu nie wiem, czy jeszcze nie mamy tego zaległego meczu z FX.
No wiesz co, ja nie wiem, to już do adminów.
Ja już powiem ci, że nie pamiętam, ale też idzie to bardzo, bardzo dobrze. No po prostu te dwie ligi są dla nas bardzo istotne i w pełni do nich się przygotowujemy i na nich jest po prostu stuprocentowe skupienie, nie ma żadnej zabawy.
A co z zagranicznym turniejem, bo jest właśnie ten SGL, no do Intel Challenge Super Cup nie zostaliście zaproszeni. Jak wygląda ta sprawa właśnie na europejskiej scenie światowej?
No chłopaki zostali zaproszeni do tego turnieju SGL, grają, skupiają się na nim. Wiadomo, że od tego, jak się zaprezentują w tym turnieju, no zależy to, jak będą postrzegani później. Chociaż widzę, że jest wielu fanów na HLTV.org Destru. Już sobie w nikach tam <laughs> ustawiają. No ale wiesz, no, jeszcze spora droga przed nimi. Wiesz, zawsze jest ten problem, że zawodników bardziej kojarzy się z nazwą zespołu. I to jest taki problem, że chłopaki zmienili barwy i nieliczni jeszcze kojarzą tam po nikach, bardziej właśnie tą nazwę i muszą te szlaki przedzierać, no ale no, wiesz, no, tam gdzie zostają zaproszeni, to grają, bo nie może być też tak, że będą grali za dużo tych turniejów, bo po prostu będzie za mało czasu na ten trening, a po prostu samymi turniejami, samymi spotkaniami oficjalnymi no nie da się wytrenować.
A nie jest troszeczkę ci przykro i w ogóle całej piątce, bo mówię do ciebie jako tutaj do reprezentanta, przedstawiciela całej piątki. Nie jest przykro, że właśnie nie bierzecie udziału w Intelu?
Wiesz, przykro, no ja tak na to nie patrzę, no. Chłopaki mogą bardziej się przygotować do zbliżającego się turnieju EGU. Więc wiesz, no jakby byli zaproszeni, to pewnie jakoś tam byśmy znaleźli czas, my, no chłopaki by znaleźli czas, no albo tego czasu by było za mało i trzeba by było zrezygnować wtedy z SGL-a, no nie wiem, wiesz, no, nie zostaliśmy zaproszeni, spoko, no, jest dobrze.
Tak machniesz ręką?
Nie no, spoko, wiesz, jeżeli mamy być zaproszeni kiedyś, no to będziemy, jeżeli nie, no to wiesz.
A jakiś bootcamp jest planowany przed lanem, przed EGU?
Wiesz co, coś planowaliśmy, ale no niestety nie dojdzie to do skutku.
Dlaczego?
No, zawirowania trochę. Nie wyszło Znaczy nie dogadałem wszystkich spraw i tak, wiesz, się przeciągało, czasami tak jest i... No i nie będzie, no ale to myślę, że to raczej nie wpłynie na wynik.
Nie wpłynie bootcamp, a przecież FX się przygotowywało tam, no i później wyniki były naprawdę dobre.
No wiesz, no bootcampy zawsze coś tam, coś dają dodatkowego, ale FX przygotowuje się na bootcamp do turniejów zagranicznych, gdzie wszystkie zespoły tak robią. W Polsce zespoły tak nie robią, FX sobie na to pozwala. Przed Egu nawet tego pewnie nie zrobią, bo po co?
Ale Max Play znowu ma bootcampa, będzie miało przedegu.
No i powodzenia.
Po prostu.
Tak, no wiesz, jakby był bootcamp, to wiadomo, że byłoby fajnie, ale no jak nie ma, to myślę, że tak czy inaczej chłopaki będą trenowali tak, jak powinni.
I top 3 będzie.
Zobaczymy.
A co jeszcze oprócz tej męskiej dywizji Counter-Strike'a? Kto właściwie się pojawia na imprezie?
No na jego jeszcze panie zobaczymy z naszej organizacji, zobaczymy również dywizję Lola, 5 panów z FIFA, 2 z PSA. No obstawiamy no prawie każdy turniej, bo StarCrafta.
Całą imprezę.
<laughs> Tak, obstawiamy całą imprezę, więc będzie tak.
27 osób.
Tak, łącznie 27 osób, ale wiadomo, tam z redaktorami, z menadżerami, z osobą z zarządu, tam dodatkowe jakieś, wiesz, osoby, no 27 osób się zebrało.
Musisz to powiedzieć, że w jednym miejscu będą.
Tak, wszyscy śpimy, to znaczy nie w jednym pokoju, żeby mamy nocleg w jednym tam miejscu.
To była mała załamka. <laughs> Okej, a jak z dziewczynami? Bo kiedyś się interesowałeś strasznie tą żeńską sceną Counter-Strike'a, angażowałeś się w to, prowadziłeś tam swój projekt, Dziewuchy Gaming, oczywiście wspólnie z innymi. No a jak wygląda sprawa dzisiaj?
Dzisiaj wygląda to tak, że przestałem się interesować tą tak intensywnie sceną kobiecą. Z braku czasu, z braku chęci no i z powodu tego, że ta scena...
Z braku laku.
Kiedy ja już się tak porządnie zainteresowałem tą sceną, to ta scena zaczynała się tak powiedzmy rozbudowywać. No i niestety zaczęła później podupadać. Myślę, że przestałem się interesować sceną kobiecą w momencie, kiedy ESL przekrętem, bo to trzeba sobie powiedzieć, oczywiście był ESL, byli włodarze ESL, przekrętem nie pozwolili mi prowadzić kobiecej reprezentacji.
Ale mówisz jeszcze o starej organizacji.
Tak, o starych włodarzach ESL. Po prostu był to przekręt i wiem to od pewnych osób i to po prostu zostawiam to bez komentarza.
Czyli co, już raczej nie wrócisz do tej sceny, co? Żeńskiej już nie wierzysz w to.
Czy wrócić, czy nie? Raczej nie, raczej wiesz, no ta scena podupada, tam jak wiadomo, że są zespoły jakieś tam grają, no ale No nie interesuję już się tym tak jak kiedyś.
Jeszcze tak już na zakończenie, bo troszkę gorąco się tutaj nam robi podczas drugiego <laughs> nagrywania wywiadu. Powiedz mi, jak w ogóle oceniasz teraz to, co się działo w Delcie? Ban Hama, może nie tyle Ban Hama, ale same te zmiany w składzie. Właśnie Shin, no moim zdaniem prezentuje no, najlepszy poziom, najwyższy poziom w Delcie.
Shin zawsze potrafił grać, tylko według mnie miał taki problem, że mu się nie chciało trenować. On zawsze miał skilla i wiesz, nie wiem, czy nawet ci młodzi widzowie pamiętają, że Shin w ogóle grał w reprezentacji Polski Counter-Strike'a. No to jest bardzo dobry zawodnik.
I w Delcie już też grał.
Tak, w Delcie już też grał, no, więc to jest dobry wybór, ale jeszcze ja bym tutaj nie patrzył na to, że Shin może wrócić na stałe. Shin już swoje lata pograł w CS-ie i teraz on wrócił tylko, tak myślę, że wrócił po prostu for fun, żeby pomóc byłym znajomym, nic więcej.
A wiesz, o dinozaurach generalnie Counter-Strike'a mówi się tak, że jak wracają, to zazwyczaj wysokiego poziomu nie prezentują. Z Shinem jest no chyba inaczej, prawda? To możemy śmiało powiedzieć.
Znaczy, wiesz, tego wysokiego poziomu, no nie prezentują wysokiego, inaczej, prezentują wysoki poziom w zależności na które zespoły patrzymy. Wiesz, jeżeli ktoś kiedyś potrafił grać w CS-a, to zawsze będzie potrafił w niego grać. Wiadomo, że tam trochę dni mu zajmie to, żeby powrócić do tego rytmu, tak żeby się znowu przypomniał sobie, jak to się trzyma myszkę, jak się strzela. No ale na pewno nie prezentują takiego poziomu, jaki prezentowali kiedyś. I do tego na pewno już nie powrócą, bo nie mają tyle ambicji, myślę.
No nie te lata już też.
Tak, to też. To już starzy są.
<laughs> No dobra, Piotrek, to my już kończymy. Mam nadzieję, że ta wersja też była całkiem w porządku tego wywiadu. I tak jak ci obiecałem, jeszcze na koniec możesz pozdrowić dwie osoby
Nie, to wcześniej było trzy.
Ale i trzecia to już nie osoba.
A, no okej, dobra, bo się wycwaniłeś. No dobra, to chciałbym przede wszystkim pozdrowić moją dziewczynę Marlenkę. Machamy? <laughs> Nie, no tak, wiesz, z machaniem kojarzą mi się Teletubisie. I że machają.
No dobra, albo ta familiada.
Albo Familiada. Nie, no bardziej Teletubisie. Wiesz, ciebie chciałem pozdrowić.
Dziękuję.
Wiesz, że się zawsze lubiliśmy. No i co, chciałem pozdrowić wszystkich, którzy chcieliby być pozdrowieni, wszystkich czytelników Cybersportu, Gameburg.net, wszystkich fanów e-sportu, wszystkich, którzy mnie lubią, a najbardziej tych, którzy mnie nienawidzą.
No dobra, dzięki ci serdecznie za wywiad. Moim gościem był Piotr neqs Lipski.
Cybersport.